Ej, bo strefa, chłopaki!
Gdzie jest strefa?
Oj, oj, tu jest strefa.
Ty, Pimpek! Co robimy z Pimpkiem?
O nie.
Fuck.
Pimpek.
Pipek!
Pimpek zostanie, no. Nic nie poradzimy.
Biedny Pimpek, ajajaj.
No.
A, ta, a tak by się najadł.
Pimpuś. No, taki by był odcinek z Pimpkiem. Ale dobra, bez Pimpka też dam radę. To są goście, to są goście.
Ej, tu jest chłop. Właśnie, to są chłopy. Ja pierdzielę.
Mnie strefa pożera.
Chłopaki, bo ja do was nie dotrę.
Fuck. Fuck, ja też tutaj, ja za chwilę zdedam tutaj.
O. No, a mnie tu zaraz zabiją.
Ja dedam, dedam w tym momencie. Fuck. Dobra, udało się.
No, mi też ledwo się udało.
Ja mam loa giga.
Już we mnie napierdzielało osiemset tysięcy.
Wow!
Ktoś dal-, dalej do mnie napierdziela, co jest? Dobra, jestem w, w kolejnej grotą.
Gdzie jest akcja, gdzie jest akcja, gdzie są? Bo to ja idę stąd, ja muszę, idę...
On jest.
No ja idę szukać jakichś hapsów czy coś, bo tu ciężko ze mną.
Ej, ja mam hapsy, chodź do mnie, ja mam fontannę.
Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, tu.
Ja tu też mam coś, czekaj, to idę zobaczyć, co tutaj jest. O, tu mam te, tu mam te, te, jak się nazywa. No, bandaże.
Bo tu i z krzaków.
Chodź, to chodź tutaj, Michał, z nami.
No kury!
A coś może stację zapalić? Ty, płonie wszystko wokół.
No, może wybuchnąć. Ja pierdzielę, wszystko podpaliłeś.
Palony. <laughs>
Zaraz to wybuchnie.
Ta stacja wybucha?
No wybucha.
Ja uciekam stąd, bo nie chcę spłonąć.
A podejdź do niej.
Nie. Nie ufam tej stacji. Ty, strzela coś do mnie, albo nie?
<laughs> No i wybuchła.
Ty, serio wybuchło. Ale jest ciemno w ogóle.
No wybucha to.
Ło, chłop jak nam rzucił, co jest grane?
<laughs> Co to było?
<laughs> Chłop co robi? W T F.
No jedź do przodu Pimpka szukać.
Jadę szukać Pimpka.
Jedziemy.
W poszukiwaniu Pimpka. Pimpek, gdzie jesteś? Może cię znajdziemy kiedyś. Pimpek, bardzo chciałbym znaleźć cię, ale boję się, że to nie uda się. Pimpek, powiedz, gdzie jesteś. Pimpek, kiedyś odnajdziemy cię. Pimpek, chodź do mnie. Pimpek, czekam na ciebie.
Mógłbyś kurwa zrobić intro do serialu.
Pik. <laughs>
Jest. Jakiś śmiech.
O nie. O nie. Gdzie są ludzie?
Pipek, kocham cię, powiedz gdzie jesteś.
Jest Pimpek? Jest Pimpek? Nie ma Pimpka. Do Janotu tylko, a nie widzę Pimpka. Pimpek, gdzie jesteś? Odnajdziemy cię. Wspólne przygody, ja tylko tego chcę. Pimpek, ze mną chodź. Pimpek, całą noc ze mną będziesz dziś i spełnimy swoje sny.
Szukam wasze.
To ty tam gwałcisz.
Aleś. No.
Ty, bo już nie mamo.
Gdzie są? Wow!
Leży.
Jak mi wyskoczył na banie, co jest grane?
No.
Leżą wszyscy.
Tak. Tak o, wyskoczył chłop.
A ten, de a ten debil tam u góry piłkę sobie odbija.
Jak lubi.
Wszystko w porządku, Lucky Luke.
Luki luk.
Lucky Luck?
Laci luc.
Lucky Luke.
Luck muck.
O cholera, tu złote rzeczy są.
Gdzie?
O cholera.
O, cholipka. Ale drogie.
Spider-Man, Spider-Man. Ja nie umiem tym strzelać, to jak tam to.
Spiderman, Spiderman.
Jesteś jak mój mister Ham.
Spiderman?
Lecę. Tak, jednak nie. Gdzie to jest wyjście?
No ja mam trochę kłopoty.
Gdzie ty jesteś? Ja ich nawet nie widzę.
O nie, aż mi się gierka zminimalizowała.
Skoczył, skoczył, widzę go, widzę go. Uważaj. Jak tam się wbudować do niego? Jest na dachu. Nie mam pojęcia, jak tam wejść.
Obi ziomków albo po prostu...
Albo możesz mnie uleczyć, nie? <laughs> Na dole, pod tobą.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty? Pode mną jesteś?
Ej, bo mnie tu same dobije chłop, no ja już wiedziałem. Znalazł mnie. Pod wami jest chłop.
O, to po nóżkach.
Przebij tą ścianę.
I co jest? Skąd dostałem? Na górze jest!
Tak,
W T F, to miała być akcja ratunkowa, dostałem...
Pimpuś, where are you? Bierzemy Spidermana i idziemy Pimpka szukać, bo to bez niego to...
Dokładnie, tylko trzeba jeszcze jakieś badanie mieć przy okazji, nie wiecie.
Bu, bi, bo, bala, babu.
Jakieś akcje.
To też się wstawi.
Na przykład jakieś akcje, jak powiedzmy...
<laughs>
Rękawice jest sobie, Michał.
Przepraszam bardzo, cholera jasna. O.
Family friendly content.
To się wytnie.
To się wytnie.
<laughs>
No i tak ogólnie ja chyba zrobię z tego taki bardziej fajny moment, nie? Że takie jakieś śmieszne momenty w stylu, jak nie wiem, jak śpiewam o pimpku, czy ten,
No, no, no.
Bi, ba, bu, bi, bo, bala, babu.
czy jakieś akcje.
To też się wstawi.
Na przykład jakieś akcje, jak powiedzmy
<laughs>
Zaramba lubi na
małe dzieci
I banany.
stół.
i starszych panów.
On lubi banany, owocki.
Lubi wchodzić na stół.
Banany są spoko, lubię banany.
Długo nie jadłem bananów.
Ja też dawno nie jadłem.
No to spoko też jest Roxana Węgiel, spoko jest też Roxana Węgiel.
A co ma Roxana Węgiel do bananów?
No, lubię banany też podobno.
A.
Tak?
No, zjadłem banana z Roxana Węgiel.
Ja szukam Pimpka.
Się okazuje, ktoś podsyła ten, ten filmik, zyskuje wielką popularność, nie? Ktoś podsyła ten filmik do Roxany Węgiel, ona mi komentuje, ej, nie lubię bananów, nie? No to było sadgie.
<laughs>
Ej, to by było mega, co gdzieś chapet załamał, nie?
O.
No ktoś taki jak, jak, jak ktoś taki jak Roxana Węgiel musi lubić banany.
Jakby nie lubię bananów. A skąd wiesz?
Bo wygląda, jakby lubiła banany.
Nie, może woli brzoskwinie.
Ale brzoskwinie na pewno lubi, o i tak.
<laughs> A kto nie lubi?
<laughs> Ktoś tam stoi, a to do Tianotu.
No to ja.
A Michel, gdzie ty jesteś tak daleko?
Pimpek!
Jest?
Nie wiem.
No. Tak mnie trolujesz, tak mnie trolujesz, to trolem
To nieźle.
W sensie, myślałem, że to Pimpek, ale...
jesteś.
Mm, ale trolujesz.
A to jest samochód.
To samochód.
Gdzie ty jesteś?
Ale Pimpek samochodzi, więc tak jakby jest trochę samochód.
Pimpek! Znalazłem go!
Tak? Jest Pimpek! Ale jaja, widzowie, lecimy po Pimpka.
dziewięćset metrów. Groźnie.
Pimpek, co ty tu robisz?
Gdzie ty, jak ty daleko jesteś? Co ty tam robisz? Jezu.
Spidermanie szedł.
Pimpka szukałem.
Jak on daleko poleciał, W T F. Zostawił nas Dorian w tle, nie? To ja też mam Spider...
Ja już lecę.
Ja też mam Spidermana, czemu ja lecę tam?
Mówiłem.
No, przecież. Ej, bo ktoś mnie napierdziela.
Mówiłem, idę na misję.
Nie, no bo zaraz mnie tu ktoś wyrwie.
Chyba ja nie umiem używać tego Spidermana za dobrze.
Te boty mają taki super aim, że tylko przelecę, a już mam
Tak.
Ty strzela do mnie, coś plecy mam.
tysiąc. <laughs> No, to przez te boty.
Fuck, co jest grane? W T F. Nice, nice, Spidey, Spidey. A nie, tam nie doleciałem, widzowie.
Kto go zdenerwował?
Głupie boty! Głupie boty!
Ja pierdzielę.
Boty Pimpka, boty Pimpka, nie, tylko nie dolecę. Sadgę.
O, o, patrzcie, patrzcie! Pipę w akcji!
Ale go zje.
O!
Nie, to sobie... Tylko go słyszę, nie? <laughs>
Ale, ale on im, ale, ale, ale on tam oro robi. Pa jak ich pluje!
Ale robi, o.
Pimpek w akcji, pa! Pa jak go zeżrę teraz, zoba!
Strzelają do mnie.
Jeb!
Ale Pimpek tam koksi.
Gincie boty.
On ich sobie zje. Czekajcie, bo on teraz na nas będzie zły.
Siema, Pimpuś.
Nie. Pimpuś nie będzie zły.
No strzela z kulami ognia, co jest grane?
<laughs> Nie będzie zły, tymczasem w Heimera napiżdża.
<laughs> O, już się uspokoił.
O!
Jest spokojny znowu?
No.
To lecę za chwilę, tylko muszę się zarehabilitować.
Którą?
No wariacie! O.
A ten, ten jest fioletowy, tamten był zielony.
Ła. Ale ciśnął.
<laughs> No potkę mi wciągnął.
<laughs>
Ej, wchodzicie na niego, czy co mam stać na nim?
On ogólnie próbuje mnie zjeść. No nie no.
A, coś się dzieje.
On wssał mi amunicję, nie?
No nie kręć się tak!
Pimpek. No wejdźcie na niego, co wy wejść nie możecie?
Nie no, ja potrafię. <laughs>
No. A ty, Michał, jesteś.
Ej, ja mu rybę wyłowię. Ja mu rybę wyłowię. O! Ry- rybę chciałem tylko wyłowić.
Właśnie widzę.
Nieważne, że zima w teamie. Pimpek, zmiana kierunku. Pimpek.
Pimpek, kierunek zmień.
Pimpek, ob obróć się o sto osiemdziesiąt stopni.
Pimpek, chodź za mną.
On jest dosłownie na granicy, nie?
Pimpek, tu. Pimpek! Ej!
Pimpek, chodź tutaj.
Oj, oj, oj.
Tu macham ci.
Pimpek.
To się źle skończy.
Pimpek, chodź, fuck.
Ja ci pokażę, Pimpek, w którą stronę. Pimpek, tu!
Pimpuś.
Tutaj! Tu pompujemy! Tutaj! Ej, wiem, jak go trzeba uratować.
Fuck, nas trzeba ratować.
Teraz, teraz się odwróci w naszą stronę.
Pociągnąłem go.
Pimpek, to dla twojego dobra.
<laughs> Nie, jest za późno.
Jak za późno, zobacz!
A, no dobra, <laughs> nieważne.
Do strefy z Pimpkiem, chodź!
Chodź, Pimpuś.
Ech.
Dorian, chodź tu!
Chodź, Pimpuś, chodź.
Idę, idę. Szybko lecisz, Pimpuś.
E, wariacik!
Tutaj.
Tutaj!
Och, Pimpuś.
Do strefy!
Ty strzela coś do mnie.
To już strzela we mnie tymi gunwami.
Do strefy, wariacik!
Ła, ale boli.
Chodź, Pimpuś.
Chodź, bo cię strefa zje.
Ej, bo tu mamy ten zrzut od razu.
Wariacie, chodź do nas.
Wariat! Ty rozwali...
Wariacie, no dawaj.
Rozwaliłem to coś w powietrzu. Ej, on nie chce iść za nami.
Ej.
Czekaj, może bliżej podejdę.
Biedny.
Może się zdecy... Chodź! Chodź, wariacik!
Ej, taka mgła się zrobiła w ogóle.
Tu jestem! Chodź!
Ocalenie z dwa.
Chodź! A, on się uspokoił i teraz se wpierdacza.
<laughs>
<laughs> No chodź!
Ale, ale mgła jest w ogóle.
No chodź, no.
Chodź, byku, chodź, dawaj. Dawaj, byku.
Może trzeba bliżej do niego podejść.
Nie, to nawet to nie pomogło. Dobra, bywaj, kolego.
Nie no, chodź, Pimpuś.
Wow, W T. Strzela do mnie. W T. Szalony.
On nie chce się ruszyć, widzisz?
No nie chcę, no. Nie wiem.
Żegnaj!
Było miło.
Wszystko się skończyło, jak ostatnio.
<laughs> Znaczy, o kurczę.
<laughs>
<laughs>
To by było dużo cięcia, że tak powiem. <laughs>
To jest jak, te, jak odcinki z Sebą, gdzie musiałem połowę wyciąć. Gdzie wy jesteście?
Ja tutaj.
Do strefy.
No, tak o.
Jest ciemno w ogóle, tak mgliście.
No taka mgła tajemniczości.
Wszystko się skończyło, jak Hajmera miłość.
Co?
O.
Zamiast łóżka złamany pimpuś.
Pimpu, <laughs> nie taka nazwa. Strefa mnie goni, W T F.
No widzisz.
Załamany pimpuś.
Część pierwsza.
Wszystko się skończyło, jak Hajmera miłość.
Budować zacząłem W T F.
O, ja potrzebuję tego tira. O nie.
Co jest?
To nie tak miało wyglądać. <laughs>
Ty, bo tu bananek se chodzi!
Gdzie wy jesteście? Tam jesteście, W T F.
Leży. Ale się... Ej, rozjuszył się.
O! To, to chyba, to chyba jest jakaś pułapka, widzę.
Tam jest chłop.
Strefa ich, gdzie to uciekajmy stąd ten.
Leży.
O, nice. Dobra, muszę sobie stuningować ten mój samochód piękny.
To już sobie idę i nagle stoi se bananek k***a, na stacji. Kurcze pieczone, Holender, jas, jasny gwint, o cholerka.
<laughs> Jezu, ile będzie... Będę musiał tyle pikować, nie? Ale spoko.
Ach, to płaska deska, o ja cię kręcę.
<laughs>
O, dziesięciu graczy zostało.
O cholerka.
To nice. W tym trzech nas.
Ale, ale to jest bardzo ekscytująca gra. Kurcze pieczone.
Dużo się działo. Pimpek.
Family friendly YouTubelek.
<laughs>
O cholera. Nie mam już Spidermana.
Mamy.
O, dzięki, dzięki za podwózkę.
No to mogę do mnie wsiadać. Nie ma sprawy, jestem tutejszym tirowcem. Mam skill dziesięć tysięcy.
A ja tirówką. Jedziemy. No i family friendly miało być, przepraszam.
<laughs>
Ej, bo ten Spider-Man gdzieś lata.
Tirówką.
Ja bym go udupił, znaczy oczywiście uściskał, żeby tylko mieć jego broń, bo on, ich tu jest dwóch, cholera.
Co to było?
Strzelają do nas.
A, bo tu ludzie są na górze.
Tu jest.
<laughs>
Leży, mój Spider-Man leży! Oddaj mi Spidermana!
Dobra, dobiję go. Dobijam go. Leży. Masz Spidermana. Ej, bo tu jest bananek. Boży. Leży.
O, moja A W P.
Dobrze, że was obserwow... Dobrze, że was obserwowałem z daleka.
Dobrze, dobrze.
Tak, trzymaj.
<laughs>
Ej, tu jest twój Spider-Man, nie?
Ja już mam.
A to sobie wymieniam. Ile on ma? osiemdziesiąt? Eee, to biorę.
A, wy, a twój, a twój tata ile ma?
W ciemno. pięćdziesiąt.
Mój stary ma trzydzieści.
A mój pięćdziesiąt.
To wziąłem Doriana, bo bo miał trzydzieści.
Czy, że twój stary ma pięćdziesiąt czy trzydzieści lat, czy ile?
czterdzieści. <laughs>
A twój stary?
Mój stary, no.
<laughs>
<laughs> Dobra, cześć.
Plecak.
<laughs> Plecak, twój stary plecak.
No czterdzieści już.
<laughs>
O cholera. O kurcze pieczone! Ja nigdy na YouTubie nie nagrywałem ogólnie i nie wiem, jak to jest być family friendly youtuberkiem.
Ja tym bardziej. Mój ostatni filmik był trzy tysiące lat temu.
Jestem pick me, pick me youtuber. O, jestem takim youtuberem! O.
Widzowie, zostawcie się bika, jestem taki biedny, nie mam siłów, nikt mnie nie ogląda, chciałbym, żeby ktoś mnie oglądał.
Bez kitu. Os- ogólnie ostatnia trójka gdzieś została, więc to...
Więc ta słaba trójka.
Skąd wiesz, że słabo?
My jesteśmy dobrzy.
No bo są słabi, właśnie. <laughs>
Tam jest.
I co, to botki są?
Nie wiem. Bo dostał i się nie zabudował.
No tam jest hop.
Jak ludwiczek top, top, top.
Obity.
Nie, budują się, to są gracze, uważajcie.
Oj, oj. Tu jest też chłop.
Zero ma. My, mam, my mamy, nie możemy ich wpuścić po prostu tu.
Ale dostałem headshota.
Heimer, weź go
Mają snak.
Zabuduj się, Heimer.
podnieś.
No zabuduj się, Heimer, i mi podnieś.
Okej.
To F jeden, nie?
Którym to jest Q? Fuck, gdzie tu mam Q na tej klawiaturze? Tu mam Q. No tucę cię. No come on, myszka mi, no come on.
Cuć mnie, cuć. Cyce, cucy.
Tucę, tucę. Tucam cię.
Cyce, cucy.
Cyce, cyce, cyce.
Kto mi tu dzwoni?
Czekaj. Masz, chcesz w piciu?
Wiesz co, ja zaraz się leczę apteką, nie?
Poczekaj. To ja ci rzucę.
Dobra.
Masz.
To dzięki.
Jak sytuacja z nimi? Wow, strzelają, taka jest sytuacja, wow, znowu, ojajaj.
Jeden nie żyje.
Wiesz co, ja zrobię taką lepszą pozycję, to dawaj tutaj.
W tej samej pozycji.
Zobacz, tak z góry będziemy patrzeć, nie?
Leży.
Asysta.
E, weź ich może spinguj. E, tu, tu, tu po prawej mamy chopa, nie? Snajper. Rąbany.
To ostatni, bo to on, tamci są powaleni.
To to...
Dostał dziewięćdziesiąt cztery.
On jest sam.
No już za chwilę go strefa, za chwilę go zje.
No to nie ma szans. No to już tylko formalność.
Bo jak się okaże, że to nie było on, to jest jeszcze gdzieś jeden.
Nie, nie ma jednego, bo nie, nie żyją wszyscy, zobacz.
On tam gdzieś... Tu jest hop. Dostałem zawupy jego. Rąbaniec. Biorę sobie aptekę.
Dostał minus trzydzieści, W T F, jak mnie wywalił.
Dobra, cofnij się do mnie, to ja cię ocucę.
Dostał minus trzydzieści ode mnie.
Dobra, tylko się uleczę na szybko. Cyk, już cię cucę. Cyce, cucę.
C C C.
Cyce, cyce, tak.
<laughs>
Cyce zawsze pomogą.
C C są koks.
A tu dalej siedzi. Nie wiem, ta wupa na tę budowlę to jest słaba. Dobra, lecę.
Strefa zje.
Robimy mu dojazd.
No i co, wygraliśmy.
O.
Patrz na to, Heimer. <laughs>
<laughs> Lamus. Ale co, sita widzowie? Mam, na...
Assassino magnifique.
Mam nadzieję, że odcinek się spodobał, widzowie.
Cito essa.
A nie, nie włączyłem nagrywania.
<laughs> To nieźle.